Witam Was serdecznie w kolejnym zadaniu. Tym razem to będzie zadanie dodatkowe z racji takiej, że jeden z obserwujących mój kanał w którymś z filmików zadał takie pytanie, a w zasadzie był bardziej ciekawy, jak się prowadzi dziennik ruchu, gdy mamy posterunek odgałęźny. I to jest bardzo dobre pytanie z racji takiej, że ostatnie pięć zadań, które robiliśmy, to były zadania z takim posterunkiem, który miał połączenie tylko z dwoma szlakami lub odstępami. Coś było po prawej, coś było po lewej. Ale tym razem dochodzi nam trzeci szlak lub odstęp. E, słuchajcie, więc dzisiaj będziemy pracować na posterunku odgałęźnym. Zanim do tego przejdziemy do zadania, musimy sobie wrócić się w zasadzie do organizacji ruchu kolejowego. Jest taki filmik na początku naszych zajęć, który wyjaśnia nam, co to jest posterunek odgałęźny. A mianowicie posterunek odgałęźny to jest na pewno posterunek ruchu. Czyli jest to posterunek, który e, służy do bezpiecznego prowadzenia ruchu kolejowego. Posterunek odgałęźny jest również posterunkiem następczym. Czyli posterunek to jest taki, który reguluje ruch pociągów w taki sposób, że pozwala na wyprawienie pociągu na szlaku lub odstęp tylko wtedy, gdy jest on wolny. Ale posterunek odgałęźny jest również posterunkiem zapowiadawczym, czyli ma możliwość zmiany kolejności wyprawiania pociągów na szlak lub odstęp. Ponieważ posterunki zapowiadawcze właśnie dzielą się na posterunki odgałęźne i stacje, więc sobie zaraz wyjaśnimy, czym to się różni. A mianowicie oba mają możliwość zmiany kolejności wyprawiania pociągów. Ale stacja ma coś, czego nie ma posterunek odgałęźny. A mianowicie stacje posiadają tor oprócz toru głównego zasadniczego, co najmniej jeden tor główny dodatkowy. Niestety tego posterunek odgałęźny nie ma, więc na posterunku odgałęźnym nic nie weźmiemy na tak zwany bok, tylko po prostu e, mamy same tutaj tory e, główne, zasadnicze, a w zasadzie bardziej tory szlakowe. I uwaga na semafor, e, tutaj posterunki odgałęźne nie mają semaforów wjazdowych i wyjazdowych, tylko mają w zasadzie, ja to tak nazywam, że to są semafory wjazdowo-wyjazdowe, chociaż bardziej e, tutaj na posterunkach odgałęźnych mamy semafory wyjazdowe, ponieważ wyjeżdżamy na szlak. Tak to się właśnie odbywa. Oczywiście są też takie posterunki, które mają ten semafor wjazdowy i wyjazdowy, ale to no, w zależności od sytuacji techniczno-ruchowych. Ale dobra, wracam do zadania, ponieważ uwaga, jak się tutaj prowadzi dziennik ruchu na takich posterunkach? Na pewno yy, nie będzie jeden dziennik ruchu, będą co najmniej dwa, w zależności od tego, ile mamy tych odgałęzień. A jeszcze nie wyjaśniliśmy sobie, co to jest ten posterunek odgałęźny. No to jest taki posterunek, który, od, jak sama nazwa wskazuje, odgałęzia nam na przykład z linii dwutorowej na linię jednotorową, albo na przykład, yy, tak jak tu mamy na naszym obrazku, jakąś dodatkową linię nam odgałęźnia.
Także jest to posterunek odgałęźny. E, ok, wracamy do zadania i patrzymy na plan schematyczny. Nasz posterunek odgałęźny sąsiaduje z trzema szlakami: Wronkowo, Kaczkowo oraz Mroziny. I słuchajcie, jak tu będzie prowadzony dziennik ruchu? Tak jak wspomniałem, na pewno nie będzie to jeden dziennik ruchu, a mianowicie w tym przypadku będą dwa dzienniki ruchu. Więc czytamy sobie zadanie, żeby tutaj dowiedzieć się, co to będzie. Pełnisz dyżur na posterunku odgałęźnym Mikowo w godzinach szósta dwunasta jako I S D Nowak. Zgodnie z planem schematycznym do tego posterunku przylegają trzy szlaki: Wronkowo, Kaczkowo oraz Mroziny. Prowadzisz dwa dzienniki ruchu R sto czterdzieści sześć. Jeden na szlak do Wronkowo oraz Kaczkowo, a drugi na szlak do Mroziny. Czyli słuchajcie, jak będzie pociąg jechał z Wronkowa do Kaczkowa, to będziemy go zapisywać w jednym dzienniku ruchu. Analogicznie jak pociąg będzie jechał z Kaczkowa do Wronkowa, z Kaczkowo do Wronkowo, to też zapiszemy go w tym dzienniku ruchu na szlak do Kaczkowo oraz Wronkowo. Ale uwaga, jeżeli pociąg będzie jechał z Wronkowo do Mroziny, to pociąg jadący z Wronkowa do Miko-, z Wronkowo do Mikowo zapiszemy w dzienniku ruchu, który jest na szlak Wronkowo-Mikowo, a, y, tutaj wyjazd tego pociągu do Mroziny, przepiszemy ten pociąg, który by jechał z Mikowo do Mroziny. I odwrotna sytuacja jest, gdyby pociąg jechał z Mroziny do Wronkowo, czyli pierw zajmujemy dziennik ruchu z Mroziny do Mikowo, Mikowo, a później przypisujemy ten pociąg na szlak, e, z Mikowo do Wronkowo. Tak to właśnie jest. I też jakby pociąg jechał z Kaczkowo do Mroziny, to by była ta sama sytuacja. Z Kaczkowo do Mikowo w jednym dzienniku ruchu, z Mikowo do Mroziny w drugim dzienniku ruchu. No ale mogę tak sobie gadać, ale najlepiej oczywiście, e, to zrobić w praktyce. Mamy plan, mamy plan schematyczny, to już wiemy. Mamy również rozkład jazdy. Troszeczkę jest on skomplikowany, ponieważ doszedł, e, doszedł nam trzeci posterunek, ale spokojnie, po godzinkach sobie, e, się tu w zasadzie połapiemy. Pierwsze co oczywiście, przyjmujemy dyżur w dzienniku ruchu, a w zasadzie w dwóch dziennikach ruchu. Więc przechodzimy do R sto czterdzieści sześć i zobaczcie. To jest tutaj nasz, y, pierwszy dziennik ruchu. Po lewej stronie będziemy zapisywać pociągi, które jadą do Wronkowa, a po prawej, które będą jechać do Kaczkowo. A i tu przy-, oczywiście przyjmujemy dyżur dnia dwudziestego ósmego jedenastego dwa tysiące dziewiętnastego, godzina szósta zero zero. Dyżur przyjąłem I S D Nowak. I to samo, słuchajcie, teraz uwaga, bierzemy drugi dziennik ruchu. I, ale uwaga, jest szlak do Mroziny, jest szlak do Mroziny. Słuchajcie, ponieważ jest to nowa linia kolejowa, która ma połączenie w zasadzie tylko z jednym szlakiem, ponieważ mamy w tym przypadku połączenie tylko, e, z Mrozinami, z Mroziny, to traktujemy to w zasadzie, jakbyśmy byli posterunkiem krańcowym, na przykład Hel albo Zakopane, czyli ma połączenie tylko z jednym szlakiem. Więc pierw będziemy wypełniać tę lewą stronę dziennika ruchu, a gdy ona się skończy, to później będziemy wypełniać prawą, prawą y, stronę dziennika ruchu. Tak to właśnie jest na posterunkach krańcowych, bo w przypadku wiadomo, e, tutaj gdy nasza stacja jest pośrednia, nasz posterunek jest pośredni, to wypełniamy analogicznie pierw lewą stronę, w zasadzie pierw lewe rubryki, a później jak pociąg wjeżdża do, na szlak kolejny, to zajmujemy prawą rubrykę i analogicznie jak nam się tutaj skończy, to przewracamy kartkę na drugą stronę, a w przypadku posterunków krańcowych, no to po prostu nie tutaj przerzucamy na drugą stronę, tylko tutaj przenosimy się na drugą, na w zasadzie na tą prawą stronę. Tak to właśnie polega, ale oczywiście znowu mogę Wam mówić, najlepiej to zrobić w praktyce. Więc słuchajcie, jedziemy dalej z naszym tematem. Odpalamy rozkład jazdy. I zobaczcie, pierwszy pociąg siedem sześć zero jeden. Patrzymy po godzinkach, jedzie z Wronkowo, zobaczcie, o godzinie szóstej dwadzieścia. Wjeżdża nam na tor stacyjny pierwszy, godzina przyjazdu szósta trzydzieści siedem, odjeżdża też szósta trzydzieści siedem. I gdzie on jedzie? Patrzymy, że ma godzinę przyjazdu do Kaczkowo o godzinie szóstej pięćdziesiąt, więc zajmujemy tutaj pierw ten y, dziennik ruchu z Wronkowa do Kaczkowo, czyli tylko w jednym dzienniku ruchu będziemy to pisać. siedem sześć zero jeden. Więc o, akurat nam się tutaj otworzył. siedem sześć zero jeden. Tor stacyjny pierwszy. Teraz tam była szósta dwadzieścia. Przyjechał szósta trzydzieści siedem. Przenosimy go na drugą stronę. Tor stacyjny pierwszy. O tej samej godzinie odjechał i przyjechał do Kaczkowo szósta pięćdziesiąt. Czyli tutaj się nic nie zmienia, zmieniło. Świetnie tutaj sobie z tym poradziliśmy. W zasadzie tak można to powiedzieć, że żadna nowość, bo my do tej pory to robiliśmy. Ale uwaga, kolejny przykład to jest taki, że jedzie pociąg sto pięćdziesiąt pięć zero dwadzieścia trzy i on skąd jedzie? Patrzymy, że pierw godzinka jest siódma piętnaście i on jedzie z Wronkowo. Przyjeżdża do nas siódma czterdzieści, odjeżdża też siódma czterdzieści, a jedzie do Mroziny i przyjeżdża tam siódma czterdzieści dziewięć. Ale uwaga, tory stacyjne. Co tu się dzieje? Ponieważ pierw wjeżdża na jedynkę, a potem na sto jeden. Na odgałęzieniu wjeżdża na sto jeden. I tutaj uwaga, no, ktoś może powiedzieć, no pan powiedział, że tutaj Michał powiedziałeś, że e, posterunki odgałęźne nie mają torów stacyjnych, ponieważ to nie jest stacja. Ale tutaj mm, znam takie posterunki odgałęźne, gdzie, tą gdzie te tory stacyjne piszą, jakby były one tory, torami głównymi na tej zasadzie, nie? Owszem, posterunek odgałęźny nie ma torów stacyjnych, ponieważ to nie jest stacja, ale no, ponieważ jest rubryka tam, gdzie jest tor stacyjny, to piszemy właśnie te tory, po których pociąg jedzie, czyli te tory w zasadzie te główne, nie? Tak, także już tam się tutaj e, nie rozkminiamy na tym. Ok, no dobra, to jedziemy dalej. sto pięćdziesiąt pięć zero dwadzieścia trzy. Znowu jedzie z Wronkowo.
Tu na razie, uwaga, tor stacyjny pierwszy. Tutaj nic się nie zmieniło. O który odjeżdża? Tam widziałem siódma piętnaście. Przyjeżdża. Przyjeżdża siódma czterdzieści. Teraz uwaga, on nie jedzie do Kaczkowa, więc co ja robię? Więc prawą tutaj rubrykę zakreskuję. Ja sobie to zaraz oczywiście skopiuję, ponieważ tych kresek tutaj trochę będzie. O. Ale trochę mi się to, to troszeczkę tutaj pokminiło. Dobra, chwileczkę, sekundkę. O właśnie, dobra. Ja sobie to rozkopiuję, czyli prawą tutaj stronę kreskujemy. Dobra, słuchajcie. Ale uwaga, ten pociąg jedzie na odgałęzieniu do Mroziny, więc teraz zajmuję rubrykę, w zasadzie zajmuję dziennik ruchu do Mroziny. Przypisuję ten pociąg, będzie nieparzysty, czyli jaki on jest? sto pięćdziesiąt pięć zero dwadzieścia trzy. Teraz uwaga, tor stacyjny tam był sto jeden. Godzina odjazdu. Godzina odjazdu ma siódma czterdzieści i przyjeżdża siódma czterdzieści dziewięć. I tak to właśnie polega. Prawą stronę nie kreskuję z tego względu, że e, tak jak powiedziałem, e, traktujemy to jako to był nasz post, dla tej linii jakby to jest posterunek krańcowy, więc pierw tutaj zajmujemy e, tą stronę, a później jak tam się skończy ostatni pociąg, to przenosimy się na drugą stronę. Tak to właśnie jest. Ponieważ tu będzie tylko albo odjazd, albo przyjazd, jakby nie patrząc. Ponieważ już pociąg później wjeżdża, albo odjeżdża, albo przyjeżdża z innej, albo na inną linię kolejową. Okej, dobra, czyli tak właśnie to się prowadzi, jeśli chodzi o, o posterunki odgałęźne. Wracamy dalej i zobaczcie, teraz mamy pociąg pięć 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 dziewięć zero. On jedzie z Kaczkowo do Wronkowo, ponieważ nie mamy tu nic, żadnych godzin przyjazdu, odjazdu z stacji, z posterunku Mroziny, więc tutaj znowu zajmujemy dziennik ruchu na szlak Wronkowo-Kaczkowo. ósma dziesięć z Kaczkowa, ósma dwadzieścia sześć przyjeżdża, tor stacyjny drugi, o tej samej godzinie odjeżdża i przyjeżdża ósma czterdzieści jeden. Więc zajmujemy tym razem nie ten dziennik ruchu, tylko ten. A to jest pociąg sto pięć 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 dziewięć zero. Tym razem prawa strona. ósma dziesięć. Tam jeszcze widziałem ósma dwadzieścia sześć.
I o ósmej czterdzieści jeden przyjeżdża. Ok. Dobra, kolejny pociąg mamy czterysta pięćdziesiąt dwa zero zero cztery. Skąd on jedzie? On jedzie, zobaczcie, ze, z posterunku Mroziny o godzinie dziewiątej zero zero. Przyjeżdża do nas dziewiąta dziewiętnaście, o tej samej godzinie odjeżdża i jedzie do posterunku Wronkowo i przyjeżdża dziewiąta trzydzieści trzy. Pierw wiadomo jedzie po torze sto dwa, tutaj zobaczcie, po torze sto dwa i później wjeżdża na szlak Mikowo-Wronkowo torem numer dwa. Więc pierw zajmujemy dziennik ruchu na szlak do Mroziny. czterysta pięćdziesiąt dwa zero zero cztery, czterysta pięćdziesiąt dwa zero zero cztery, tor stacyjny sto dwa. Jeszcze raz przypomnę godzinkę dziewiąta zero zero i dziewiąta dziewiętnaście przyjeżdża. Przenoszę się teraz na dziennik ruchu na szlak do Wronkowo. Przepisuję ten pociąg czterysta pięćdziesiąt dwa zero zero cztery, jeśli się nie mylę. dziewiąta dziewiętnaście odjeżdża, tym razem tor stacyjny drugi i przyjeżdża dziewiąta trzydzieści trzy Wronkowo. A co z prawą stroną? Z prawą stroną kres, prawe, prawą stronę kreskuję, ponieważ e, ten pociąg nie uczestniczył na e, szlaku do Kaczkowo. Idziemy dalej. Kolejny pociąg osiem pięć zero trzy. Ta sama sytuacja co z pociągiem sto pięćdziesiąt pięć zero dwadzieścia trzy, czyli jedzie z Wronkowo do Mikowo i później na odgałęzieniu z Mikowo do Mroziny. osiem pięć zero trzy. Tor pierwszy. Teraz o który odjeżdża? Patrzymy, pierw godzina dziesiąta zero zero, godzina odjazdu. Przyjeżdża dziesiąta jedenaście. O tej samej godzinie odjeżdża. I torem sto jeden pojedzie sobie do Mroziny i tam przyjedzie dziesiąta dwadzieścia dwa. Więc jedziemy. dziesiąta zero zero, dziesiąta jedenaście. Ja już tu sobie mogę zakreskować prawą stronę, ponieważ ten pociąg nie uczestniczy mi tutaj na tym szlaku. Przenoszę się na dziennik ruchu do Mroziny. osiem pięć zero trzy. Tor stacyjny w zasadzie ten sto jeden. dziesiąta dziewiętnaście i przyjeżdża dziesiąta trzydzieści trzy, jeśli pamiętam, dziesiąta, a nie, przepraszam, bo pomyliło się, dziesiąta jedenaście, dziesiąta tutaj jedenaście A tu dziesiąta dwadzieścia dwa. Mała poprawka. dziesiąta zero zero, dziesiąta jedenaście. O tej samej godzinie odjeżdża i przyjeżdża dziesiąta dwadzieścia dwa. Ostatni pociąg, zobaczcie jaki mamy. Bardzo, bardzo ciekawostka. Jeszcze tylko sprawdzę, bo mówię, warto regularnie posprawdzać. Tu wyśrodkować. Ok. Ostatni pociąg to jest ciekawostka, z tego względu, że jest to pociąg łamany. Co to oznacza? Ponieważ on jedzie, zobaczcie skąd. Godzinka najwcześniejsza jedenasta dwadzieścia, godzina odjazdu Kaczkowo. Przyjeżdża do nas jedenasta trzydzieści pięć. Ma pięć minut postoju, odjeżdża jedenasta czterdzieści, a odjeżdża do Mroziny. Czyli jedzie najpierw do Kaczkowo, zmienia kabinkę i tutaj jedzie do Mroziny. Co to oznacza? Słuchajcie, oznacza to, że pierw jedzie jako pociąg parzysty, ponieważ jedzie torem numer dwa, a później jedzie torem numer sto jeden. Więc tu jedzie jako pociąg parzysty, a tu pociąg jedzie jako nieparzysty. Często tak jest właśnie, jak pociągi zmieniają linię kolejową albo przykładowo, e, zmieniają szlak, to wtedy jest takie, że raz jadą jako pociągi parzyste, a raz nieparzyste, wtedy jako, jadą jako łamane. Czyli pierw z Kaczkowo do Mikowo jedzie jako pociąg pięć pięć dziewięć dwa, a później jedzie jako pociąg pięć pięć dziewięć jeden. Tak właśnie jest. Więc okej, pierw zajmujemy, y, szlak Wronkowo-Kaczkowo, ale bardziej mnie interesuje ta prawa strona. pięć pięć dziewięć dwa. Tor stacja drugi. Odjeżdża o godzinie jedenastej dwadzieścia, a przyjeżdża jedenasta trzydzieści pięć. Tu tą stronę sobie tutaj kreskuję, bo mnie to Wronkowo nie interesuje teraz. I przenoszę ten pociąg na szlak do Mroziny. pięć pięć dziewięć dwa. Przepraszam, a właśnie widzicie, to się prawie zmyliłem. pięć jako pięć pięć dziewięć jeden. Widzicie, już chciałem go przypisać, ponieważ zmienia numer. I teraz jedzie torem sto jeden. Tu przyjechał nam, zobaczcie, jedenasta trzydzieści pięć, ale ma pięć minut na zmianę kabiny, czyli jedenasta czterdzieści odjeżdża. A przyjeżdża nam o której godzinie? Przyjeżdża o godzinie jedenastej pięćdziesiąt trzy. I to by było, szanowni Państwo, na tyle. Myślę, że pokrótce tak po części wyjaśniłem tutaj, jak się prowadzi dzienniki ruchu na posterunku odgałęźnym. Osobiście w życiu nigdy tego nie robiłem, z tego względu, że ja nie pracowałem i nadal nie pracuję na posterunku odgałęźnym, pracuję na zapowiadawczym, ale tutaj tak właśnie tutaj przekazali mi koledzy, e, ponieważ tutaj ja sąsiaduję owszem z posterunkiem odgałęźnym, ale w zasadzie to nie jest taki typowo posterunek odgałęźny, z tego względu, że nic tam nie odgałęzia, jedynie odgałęzia ze szlakowej jedynki w szlakową dwójkę i odwrotnie. Ale kawałek dalej jest taki też posterunek e, odgałęźny, który odgałęzia właśnie nam inną linię kolejową. Także tak właśnie tam mają dwa dzienniki ruchu. I tak właśnie mniej więcej się prowadzi ten ruch pociągów.
Moja mama pracowała też na takim posterunku w zasadzie zapowiadawczym, z tym, że to była stacja węzłowa, gdzie mieli odgałęzienie na inną linię kolejową i tam nawet mieli trzy dzienniki ruchu. To też inaczej się, inaczej się tam pracowało, ponieważ tam się przenosiło pociągi e, też z innego, z innego dziennika ruchu na inny dziennik ruchu. Także to wszystko zależy od regulaminu, regulaminu technicznego oraz warunków lokalnych, jakie panują tutaj na stacji e, lub na danym posterunku. Oczywiście, słuchajcie, no już tutaj jeszcze, jeszcze tutaj przekazanie dyżuru, szlak wolny, tylko na tą jedną stronę. Tu też, tu muszę na dwóch, szlak wolny, czyli trzy szlaki wolne i przekazanie dyżuru. Tu ja sobie skopiuję, czyli będzie przekazałem, tylko zamiast godzina szósta, zamiast godzina szósta zero zero będzie dwunasta zero zero i zamiast przyjąłem będzie przekazałem. I to samo robimy w drugim dzienniku ruchu. I tak to, szanowni Państwo, wygląda, jeśli chodzi o prowadzenie ruchu na posterunku odgałęźnym. I to by było jeśli chodzi na tyle, e, jeśli chodzi o prowadzenie dziennika ruchu. Teraz Was zapraszam, uwaga, w następnym filmiku będzie mały konkurs, a w zasadzie sprawdzenie Waszej wiedzy. I wtedy sobie przejdziemy do półsamoczynnej, tej jednoodstępowej blokady liniowej, czyli dokładamy zasadę działania blokady liniowej, a w zasadzie prowadzenie ruchu na podstawie blokady liniowej. Do zobaczenia.